Możemy znaleźć w warzywniaku lub w sklepie różną gamę produktów, z których możemy ugotować smacznie, zdrowo i nie nadszarpnąć budżetu rodzinnego. A nuż zostanie coś na sukienki.
Tylko w Kuchni Plus.
Kiedy mój maluszek przyjmuje antybiotyk, zawsze podaję mu krople Multilac Baby. Dla siebie mam Multilac w kapsułkach, bo też potrzebuję skutecznej osłony. Multilac zawiera aż 9 szczepów bakterii, dlatego łatwiej dopasowuje się do mojej flory. Dodatkowo technologia MIUR zabezpiecza bakterie przed działaniem kwasów, enzymów i temperatury, dzięki czemu Multilac lepiej chroni naszą florę. Multilac. Zawsze przy antybiotyku.
Nie zjedli, a koszu. Zaraz Malinowski słoneczniki zetną. Bez śniadania to nie robota. Chłopaki, śniadanie to podstawa.
A na śniadanie to tylko sprawdzone produkty.
Z piątnicy, no bo skąd?
Zaufaj Head & Shoulders. Głęboko oczyszcza i zwalcza swędzenie, przetłuszczanie i łupież. Włosy do 100% bez łupieżu. Head & Shoulders. Szampon numer 1 w Polsce.
Który preparat magnezu wybrać w obecnej trudnej sytuacji? Najlepiej ten, który dodatkowo wzmocni odporność, czyli Neomag Forte D3. Neomag Forte D3 zawiera dużą dawkę magnezu, a do tego aż 2000 jednostek witaminy D3, tak potrzebnej do wsparcia odporności w dzisiejszych stresujących okolicznościach. Neomag Forte D3 to jedyny preparat magnezu o takim składzie, w dodatku w bardzo korzystnej cenie. Neomag Forte D3. Twój magnez na ciężkie czasy.
Zebrani tu ludzie nie mogą uwierzyć, że ich umyte patelnie wcale nie są czyste. Udowodnijmy to dzięki kapsułkom Fairy Platinum Plus. Dzięki technologii podwójnego działania usuwają uporczywy tłuszcz i pomagają przedrzeć się przez zmatowienie nagromadzone z czasem. To mówi samo za siebie. Naczynia czyste jak nowe z Fairy Platinum Plus. Produkt polecany przez Whirlpool. Numer 1 wśród Fairy, teraz dostępny w nowej odsłonie.
Ten rok jest zupełnie inny niż poprzednie, dlatego trzeba wyjątkowo zadbać o odporność. Samo połączenie witaminy C i rutozydu to teraz zdecydowanie za mało. Najlepiej stosować Rutinacea Max D3, która ma naprawdę bogaty skład. Rutinacea Max D3 zawiera jeszcze cynk, selen i wysoką dawkę aż 2000 jednostek witaminy D3, która jest niezbędna dla wsparcia odporności. W tym trudnym okresie nie ma miejsca na utarte schematy. Dlatego Rutinacea Max D3 jest niezastąpiona. Rutinacea Max D3. Odporność na potęgę.
Akatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po 25 sekundach. Rewelacja! Szybki sposób na katar. Akatar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pani doktor, jakie są objawy infekcji intymnych?
Pieczenie upławy, ale także ból w miejscach intymnych.
Ból?
Tak. Infekcja może powodować napięcie błony śluzowej, wywołując ból.
To co pani poleca na infekcję intymną?